Gram w League of Legends.
Jezus Maria!
Cześć, witamy Was bardzo serdecznie, ja jestem Bartek.
A jestem Wojtek i dzisiaj powiemy o tej niesamowitej, mega, bardzo popularnej, niesamowicie bardzo popularnej grze o nazwie League of Legends.
Mega popularnej. Bardzo. Grze. League of Legends, Wojtek.
League of Legends G.
<laughs> Różnie czytają ludzie. Chcemy się skupić na tym, czy ta gra jest fajna, nie fajna, może nie. Bardziej o samym fakcie postrzegania ludzi, którzy grają w tą grę. Faktem jest to, że bardzo dużo ludzi, którzy grają w tą grę, przesada z ilością czasu spędzanego w tej grze.
Ja bym powiedział, że ta gra jakby stymuluje nasz mózg nawet do przesadzania.
Okej, dobrze, no tak.
Jak każdy moba, jak każdy moba.
No wiadomo, że troszkę się myśli, ale jednak ta gra wciąga i dużo ludzi bardzo popularna.
A ja nie mówię, że stymuluje do myślenia, tylko stymuluje do wciągania.
Aha, tylko Tak.
Ostatnio taki artykuł fajny czytałem, Lak, polecam gazetę.
Znowu nikt tam nie zapłacił.
Nie zapłacił nam, ale i tak polecamy tą gazetę, bo to jest gazeta o kulturze gier, napisana w gazecie, dobra.
Ale i tak jest fajne. No bo Wojtek ma manię czytania wszystkiego.
Dokładnie.
No i co tam wyczytałeś, Wojtuś?
I wyczytałem tam ogólnie, że wielu twórców wykorzystuje niesamowite ilości mechanizmów, które mają na celu nas uzależnić od danych gier.
Wielu.
Nie wiem, World of Warcraft, nie wiem, League of Legends.
Tak, okej, ale zobacz, grałeś w LoL'a? Ja grałem w LoL'a i tobie się zdarzyło przesadzić z czasem,
Grałem w LoL'a. Ja mam... Nie, stary, ja mam 2060 ileś godzin w ciągu 3 lat.
ale w ciągu 3 lat chyba, nie? Okej, nie mówimy o czasie z całym tym twojej karierze w tej grze, tylko o samym fakcie, że czasami potrafiłeś posiedzieć przez 8 godzin w LoLu.
10.
Zdarzyło się.
10. <laughs>
No, były takie momenty u Wojtka, u mnie rzadko, zdarzyło się kilka razy, ale to rzadko. Mnie to jakoś, mimo że gram czasami sobie, gram od czasu do czasu, zagram godzinkę, dwie, nie wciągnęło mnie to jakoś bardzo, wydaje mi się, że po prostu trzeba być czasami odpornym na to, że czasami powiedzieć, że nie, koniec. I też ważnym aspektem, szczególnie u młodszych dzieci, jest aspekt rodziców, że oni powiedzą koniec na dzisiaj.
Tak.
Jeśli dziecko będzie wychowane w tym, że nie ma siedzieć przez 8 godzin dziennie, to samo potem będzie w stanie bardziej siebie kontrolować.
Ale średnio gracz League of Legends gra 3,5 godziny dziennie. To jest dużo.
I jeszcze, tak, okej, ale to jeszcze nie jest tragedia, chociaż to jest dużo, trzeba przyznać.
To jest bardzo dużo. Nie, uważam, że to jest tragedia. Nie wiem, jak porównuję sobie, jakby ktokolwiek 3,5 godziny poświęca całą, nie wiem, na chociażby oglądanie filmów, to masz dwa filmy dziennie. Masz dwa filmy dziennie.
No taki albo jeden, półtorej dłuższy, jakiś półtorej filmu, no.
W rok... O, no dobra, półtorej filmu, ale masz...
Okej, ale to nie jest... Proszę cię.
Nagle po roku jesteś w stanie być filmoznawcą.
Ale jak sobie siadasz o 20 przed telewizorem, idziesz spać o wpół do 12, to nie jest jakoś dużo, bo 3,5 godziny przed telewizorem to sobie obejrzysz jeden serial, tutaj jakiś film, to sobie nie jest jakoś tak dużo, po prostu spędzasz wieczór na czymś. Inna sprawa, czy to jest jakkolwiek pożyteczne, ale no, nie, no powiedzmy, że komputer niszczy wzrok najbardziej z tych wymienionych rzeczy, które mówiliśmy.
Teraz już nie do końca, ale dobra.
No ale ogólnie załóżmy, że tak i 3,5 godziny to jest trochę za dużo.
To jest dużo.
Jest trochę za dużo, chociaż chyba wydaje mi się, że lepiej zagrać i coś robić, bo jednak te gry w jakiś sposób rozwijają, niż siedzieć na Facebooku i słuchać tylko muzyki.
Mhm. Tak.
Że to jest lepsze.
To się zgadzam.
I właśnie, powie ci ktoś, że siedzi 3 godziny na fejsie i ty, no spoko, w sumie Facebook jest fajny, gram 3 godziny w Lola. Ej, ty weź, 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 życie sobie znajdź.
Jesteś no life'em.
Jesteś no life'em, 3 godziny porąbało cię.
Ej, ale też taka prawda, że i uważam, jakby, że jest różnica pomiędzy Facebookiem trochę a League of Legends, ponieważ LOL sprawia, że twój mózg dostaje taką dużą nagrodę w momencie, kiedy grasz, że przez cały dzień myślisz, jak do tej nagrody dojść.
League of Legends.
To znaczy, przestajesz się bardziej koncentrować na rzeczy, które robisz w tym danym momencie, a bardziej myślisz, co zrobić za 2 godziny. Robiłeś cokolwiek i wiedziałeś, że potem sobie pograsz, to już sobie myślałeś, kurde, jakiego czempiona sobie wybiorę.
Tak, to jest prawda. Racja, racja, ale też Facebook też jest taki, że siedzisz, uczysz się, patrzysz, telefon ci się zaświecił, o, ktoś napisał. Nie, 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 dobra, jednak i bierzesz.
Może like będzie, może like.
I to jest takie wszystko w jakiś sposób można wyłączyć, wiadomo, ale w którymś momencie i tak wejdziesz i sprawdzisz, czy ktoś do ciebie przypadkiem nie napisał.
A to może, ale można wyłączyć. Ale myśli nie wyłączysz.
Większym problemem jest to, jak ludzie postrzegają ludzi, którzy właśnie oglądają telewizję, siedzą na fejsie, a ludzi, którzy grają w gry, a tym bardziej w League of Legends, nie wiem czemu tak się jakby World of Warcraft też gra dużo ludzi i powiesz komuś, że grasz w WoWa, to o spoko, fajnie, słyszałem, że fajna gierka.
Koniec. Ale co ty gadasz?
Wydaje mi się, że o wiele więcej ludzi,
Dawniej tak było właśnie z WoWem.
ale wiem, ale o wiele więcej ludzi, którzy się nie znają na grach, typu słyszą, że...
LoLem.
Bo tu słysz... Właśnie, o to chodzi. I ty grasz w Lola, ty grasz w Lola, wszyscy, co nie grają, nawet słyszą, że 3/4 ludzi gra w Lola i to tworzy taką otoczkę wokół tego, że to są same no life'y, bo wszyscy grają, no to musi być za dużo tego, no.
No.
Także wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak postrzegamy i też nie powinniśmy wydawać wyroków po samych faktach, że ktoś coś gra, tak samo jak ktoś coś nosi, czegoś słucha. To wszystko są zbyt pochopne wnioski. Nie oceniamy książki po okładce.
A więc teraz będzie weekend. Dzięki za uwagę.
Możecie grać, pamiętajcie, nikt nie patrzy.
Ale nikt nie patrzy właśnie. Ci. Nie mówcie nikomu. Możecie grać, a tymczasem cześć.
My się widzimy w poniedziałek. Miłego weekendu, cześć.
Cześć.